Czym jest niepełnosprawność nabyta? To taka, która pojawia się w ciągu życia, nie od urodzenia. Na przykład ktoś może być zdrowy, ale po wypadku lub chorobie może zacząć poruszać się na wózku albo przestać widzieć. Jak można nabyć niepełnosprawność? Niepełnosprawność nabyta może powstać w różnych sytuacjach. Wypadki drogowe, np. niezapięcie pasów, jazda bez kasku na rowerze. Upadki z dużej wysokości na boisku. Choroby, takie jak nowotwór, udar, zapalenie mózgu, złe decyzje, np. zabawy z niebezpiecznymi rzeczami. Dlaczego warto uważać? Ważne jest, by wiedzieć, że nasze ciało jest delikatne i trzeba o nie dbać. Dlatego zawsze zapinaj pasy w samochodzie, noś kask, gdy jeździsz na rowerze, hulajnodze, rolkach. Nie baw się ogniem ani ostrymi narzędziami, nie dotykaj kabli, gniazdek i urządzeń bez wiedzy dorosłych, nie wykonuj niebezpiecznych wyzwań z internetu. Każdy z nas ma coś wyjątkowego. Niepełnosprawność nie jest czymś złym ani wstydliwym, jest po prostu częścią życia tej osoby. Pamiętaj, niepełnosprawność to nie koniec życia, to nowy sposób życia, który może być piękny, jeśli są wokół dobrzy ludzie. I ty możesz być takim człowiekiem. Niepełnosprawność nabyta może spotkać każdego. Ważne jest bezpieczeństwo i dbanie o zdrowie. Ludzie z niepełnosprawnością są tak samo wartościowi jak inni. Możemy razem budować przyjaźń i wzajemny szacunek. To nas nie dzieli, ale łączy, bo wszyscy chcemy być lubiani, szanowani i potrzebni. Codzienny tor przeszkód osoby z niepełnosprawnościami sfinansowany ze środków Narodowego Instytutu Wolności.